Cześć, tu Maciek Ziegler z sukcesstudio.pl. Tym razem postanowiłem przedstawić Ci film, w którym chciałbym powiedzieć o tym, że czasami opieramy się na pewnych ludziach, oczekujemy od nich czegoś, ale podchodzimy do tego w ten sposób, że to oni mają wykonać za nas naszą pracę. Oni mają za nas zrobić to, co powinniśmy tak naprawdę zrobić my. Czy tak czasami nie jest, że tak właśnie do tego podchodzisz? Pomyśl nad tym, czy tak właśnie nie jest. Żeby się nad tym zastanowić, obejrzyj dalszą część tego filmu. Przedstawię Ci to bardziej dokładnie i jaśniej. Zapraszam do oglądania. Od nauczyciela oczekuje się tego, że cię czegoś nauczy. Ale bierz pod uwagę, że nauczyciel ma wskazać ci drogę, ma przekazać ci wiedzę. I często to robi. Chociaż niektórzy niekoniecznie potrafią to robić i niekoniecznie potrafią tą drogę właściwą wskazać. Jednak załóżmy, że mamy do czynienia z dobrym nauczycielem, to mimo wszystko, jeżeli on ze swojej strony zrobi wszystko, to jest jeszcze niewystarczająco do tego, abyś poznał, poznała to, czego potrzebujesz się nauczyć. No weźmy przykład nauki języka obcego. Jeżeli nawet będziesz mieć najlepszego nauczyciela, który wszystko ci wyjaśni, co i jak, wszystkie materiały ci udostępni, nie wiem, w super niewyobrażalnych możliwościach, jakieś tam ekrany, pomoce naukowe, cuda i tak dalej. I tak wszystko sprowadza się do jednego, że ty też musisz wykonać swoją pracę w tym kierunku, aby nauczyć się tego języka. Musisz zrobić krok samemu. Musisz sama zrobić to, aby się tego nauczyć. Czy powtarzać słówka, czy uczyć się nowych rzeczy.
czy poznawać gramatykę, czy robić wiele innych rzeczy w tym kierunku, aby opanować nowy język. Nawet najlepszy nauczyciel nie zrobi tego za ciebie. Czasami tego oczekujemy od nauczycieli, a to bardzo duży błąd. To nie jest tylko tak, że bo, że ja tego nie umiem, to jest wina nauczyciela. Tak, jak się dobrze przyjrzeć, to czasami jest to twoja wina. Bo tobie się nie chciało odrobić pracy domowej, tobie się nie chciało przygotować, tobie się nie chciało zrobić tego, co do ciebie należało. Nauczyciel tego za ciebie nie zrobi. Musisz to zrobić samemu. No to zrób to. Na co czekasz? Kolejną rzeczą jest coś, co często mam okazję zobaczyć, jeżeli chodziłem na siłownię. Przychodzili ludzie, stwierdzili, że biorą się za siebie od tego czasu, idą do trenera, wykupują u niego trening. Trener personalny, proszę bardzo, tylko dla ciebie. Opracowuje dla ciebie ćwiczenia, co masz robić i tyle. O ile twoje ćwiczenia były z tym trenerem, to trzeba było je wykonywać dokładnie, ładnie, robić to, co trzeba. Bo jeżeli był to dobry trener, to zwracał ci uwagę, że no nie, tak pompki nie źle robisz, bo nie tak ręce układamy, tylko tak albo siak. Brzuszki nie tak robimy, deskę to tak robisz, że ci pupa wystaje do góry, albo brzuchem się opierasz o ziemię, w moim wypadku to nie było problemem. No, brzuchu się oparłem i mogłem w ten sposób planka robić nawet i pół godziny, ale się okazało, że to nie o to chodzi. Że to ludziom się dlatego tak czas dłuży, że jednak oni się tam utrzymują i trochę to jednak w tym planku czasu schodzi. Ja próbowałem te 30 sekund magiczne wytrzymać i dawałem radę, ale to potem to już tam pół godziny potem leżałem, udając trupa. Nawet bardzo nie musiałem udawać, w sumie mi to nawet wychodziło. No, jeszcze trupem nie byłem, ale generalnie tak wyglądałem. W każdym razie, wracając do rzeczy. To, że chodzisz do trenera, to nie tylko od niego zależy to, że ty utrzymasz mięśnie, zbudujesz tą masę mięśniową i tak dalej. To musi być też twoje zaangażowanie. Znowu kolejny przykład. Nawet najlepszy guru nic nie zrobi, jeżeli nie nauczysz się, nie będziesz robić tego, co trzeba. Jeżeli trener mówi, że coś masz zrobić, no to masz zrobić. To jest tak jak w tym starym dowcipie. Mamę oszukasz, tatę oszukasz, trenera oszukasz, Ale leginsów nie oszukasz. Jak założysz leginsy, to jak było kiepsko, to będzie kiepsko i będzie to widać. I co by nie oszukiwać, co by nie mówić, i tak D z tyłu. Czasami znajdujemy sobie takiego guru, kogoś, kto ma wprowadzić spokój w nasze życie. Niektórzy to nawet jeżdżą do Indii, tam specjalnie szukają takich ludzi, jakoś tam spróbują się z nimi dogadać, na migi, nie na migi, tam mieszkają w tych świątyniach tybetańskich i tak dalej, ileś czasu, a dalej do nich nie dociera to, że nikt za nich pracy nie wykona. Możesz mieć najlepszego guru na świecie, ale jeżeli nie wykonasz pracy samej z sobą, to nic to nie da. Ten guru sam nic nie zrobi. To nie jest tak, że ja jemu płacę i on za mnie to zrobi. Nie. On ma pokazać ci drogę, on może ci pokazać różne sposoby, techniki dotarcia tą drogą dalej, ale to jest tyle. Drogą podążać musisz ty. Nogi sobie obtłuc na drodze musisz ty. Kolana zedrzeć musisz sobie ty. Guza nabić po drodze też musisz ty. Bo dopiero te doznania, te sińce, te kolana zdarte, rozbite głowy dopiero powodują to, że masz doświadczenie. Że doświadczasz czegoś. Dopiero to uczy ciebie. Dopiero to rzeczywiście wpłynie na twój rozwój osobisty. Widzisz? Znowu dochodzę do tego samego. Chcesz uzyskiwać spokój, zwracasz się do guru. Ale guru każe tobie wykonać pracę. Musisz ją zrobić samemu, samej. Ostatnio modny jest mentoring. Czyli ludzie znajdują sobie mentora i uważają, że ten za nich coś tam zrobi. No bo ja ci płacę za mentoring, czy tam w inny sposób odwdzięczam się za twój mentoring, no to ja chcę mieć efekty. A efektów nie ma. Ale dlaczego? Mogłyby być. Fajnie by było, jakby były. Na pewno byłoby fajnie. Tyle tylko, że ich nie ma. No a nie ma ich też dlatego, że niestety nie wykonujesz swojej części zadania.
Idąc do mentora, podpisujesz tak jakby pewną niepodpisywalną umowę, że on zrobi coś dla ciebie i ty zrobisz coś od siebie. W ten sposób uzyskasz dopiero efekt. Ale często jest tak, ostatnio szczególnie zauważam, że ludzie uważają, że tylko mentor ma coś za nich zrobić. Ja kupuję coś, tak jak w sklepie, bułkę i już mam bułkę. Ale tak nie jest. To tak nie jest, to tak nie działa. To nie jest zakup w sklepie. To znowu powracam do tej nauki słynnej języków. Jeżeli samemu nie siądziesz i nie zaczniesz powtarzać słówek, języka się nie nauczysz. Tutaj mentor może ci wskazać kierunek, ale jeżeli nie będziesz robić tego, co się mówi do ciebie, bo ja wiem lepiej, bo <laughs> i to najbardziej wkurzające, to nie jeden mentor szlag go trafia, jak słyszy coś takiego. Bo ja to przekonsultowałem ze znajomymi, a oni mi powiedzieli inaczej. To po co żeś do mnie przyszedł? Po co mi dupę zawracasz? Skoro twoi znajomi wiedzą lepiej, wszyscy ci mówią dookoła lepiej, twoi klienci wiedzą lepiej, wszystko wiedzą lepiej, to po co żeś do mnie przyszedł? Skoro do mnie przyszedłeś, to widocznie oczekujesz ode mnie pewnej wiedzy, tak? Oczekujesz tego, że coś się ode mnie dowiesz. No to skoro tego oczekujesz, to proszę bardzo. To jest moja wiedza, to proponuję, żebyś robił. To proponuję, żebyś robiła. A jeżeli ty tego nie robisz, tylko jeszcze zapytasz koleżanek, przyjaciółek, czy to na pewno robić, a czy koleżanki, przyjaciółki osiągnęły ze mną już ten swój zen? Nie? No to po co je pytasz? No naprawdę, czasami to mnie to zastanawia, ale to wielokrotnie nie jeden mentor miał właśnie ten problem, że ludzie przychodzą, pytają o radę, po czym stwierdzają, no nie, to jest trudne, zapytam koleżankę, czy ona też to uważa, że to jest trudne. Tak, to też jest trudne. O, koleżanka mówi, że też jest to trudne. To nie będę tego robić. Ale pójdę do mentora i powiem mu, że to jest trudne. Bo on tego nie wie widocznie. Idę do dietetyka. On mi rozpisuje dietę. Przerabiałem to nieraz.
I teraz tak. Ja siedzę i katuję się na tej diecie. Tydzień wytrzymuję, drugi, trzeci. Są takie, tak już parę razy w życiu miałem, że wytrzymałem nawet i ze 3 miesiące. No, rygor straszny, schudłem niesamowicie. Efekty były, co by nie powiedzieć. Tyle tylko, że byłem potwornie zmęczony, nic mi się nie chciało, już żyć mi się też nie chciało. I co z tego, że na wadze tam było coraz mniej. Niby powinien być pełnym życia, ale po prostu nie. Ja nie czułem, że żyję. Ja nie czułem zabawy z tego życia. Nie było tego fanu. Po co mi takie życie, jak ja cały czas tylko muszę się katować dietami, odchudzać, mordować się tam na siłowni i tak dalej. Gdzie ta przyjemność? No życie miało być fajne. Ja się nie pisałem na coś takiego. Miało być super, miało być fajnie. Dlaczego jest tak, że akurat wszystkie rzeczy, które lubię, to są niezdrowe, a te, które mi nie smakują, uważam za paskudne, których nie chciałbym w życiu tnąć nawet nogą, to akurat to jest dla mnie zdrowe. No nie mogłoby być odwrotnie? No zawsze mnie to zastanawiało. No ale z drugiej strony <laughs> biorąc, jeżeli nie słucham tego dietetyka i nie robię tego, co go trzeba, no to moja waga natychmiast idzie w górę. I to mocno. Wcale nie czuję się przez to lepiej. Zaczynam mieć coraz większego doła, bo jestem coraz grubszy. Osiągam kolejny rekord swojej puszystości, swojego ciała. Teraz po covidzie to nawet wchodzę na wagę, a waga pokazuje wchodzić pojedynczo. I to jest się zaczyna dramat robić. A specjalnie kupiłem taką, która będzie ważyć naprawdę ekstremalne przypadki. Ostatnio zostaje mi już tylko ważyć się w gabinecie u takiego weterynarza. On ma taką wagę do 200 kg, to jeszcze mnie chwilowo obejmuje. To naprawdę nie jest dobrze. I to przestroga dla ciebie. To, że dietetyk coś mówi, to fajnie, ale ty masz to robić. Nie tylko on za ciebie nie schudnie. On może ci ułożyć super dietę, ale jak tego <laughs> nie będziesz robić, nie będziesz takiej diety stosować, to nic z tego nie będzie. Po prostu.
Lekarz nie uczyni cię zdrowym. Nic to nie pomoże, jeżeli będziesz chodzić do lekarza i nie wykonywać tego, co on mówi. Mówi, zrób badania, jedz więcej tego, mniej tamtego, idź do dietetyka, coś tam rób. Nie, ja mam swoją koncepcję, bo ja tutaj zapytałem wujka Google i on tutaj niestety podał, że można jednak inaczej. Dziwne, że nie wyszło, że masz raka, jak zacząłeś szukać, bo to zwykle tak wychodzi. Albo jakaś inna jeszcze rzadka choroba, niespotykana, ale na pewno nieuleczalna. Jak się chce dobrze poszukać, to się zawsze to znajdzie. W każdym razie to, że coś lekarz mówi, to wcale nie mówi sobie tak na wiatr, tylko jeżeli coś trzeba robić, to trzeba to robić. To dzisiejszy odcinek jest pełen właśnie takich przykładów, że życie stawia nam na drodze takich mentorów, takich trenerów, takich guru, takich nauczycieli, takich mentorów, takich lekarzy, takich dietetyków. Ale problem jest głównie w nas, bo my ich nie chcemy słuchać, nie chcemy przyjmować tego do wiadomości. Wymyślamy jakieś konsultacje z przyjaciółkami, przyjacielami, znajomymi, a najlepiej jeszcze z nieznajomymi w necie. Z nieznajomymi to już w ogóle takie nam porady strzelą, że będzie nam wszystko super pasować. I tak to nasze życie wygląda. Pytanie tak podsumowujące, czy rzeczywiście chcesz, żeby twoje życie tak właśnie wyglądało? Czy sensownie jest robić, to jest takie podążanie własną drogą. Ja zapytam mentora, ale i tak będę podążać własną drogą. To po co go pytasz? Po co człowiekowi głowę zawracasz? Po co temu trenerowi głowę zawracasz? Po co nauczycielowi głowę zawracasz? Skoro ty wszystko wiesz lepiej, to po co ci w ogóle takie konsultacje? No zupełnie to nie jest potrzebne. Jeżeli zwracasz się do takiej osoby, to generalnie po to, żeby zdobyć jakąś wiedzę, zdobyć jakąś podpowiedź, jak dalej ma wyglądać twoje życie, w którym kierunku masz podążać. I czy ty rzeczywiście z tego korzystasz, rzeczywiście wykorzystujesz to, jaką drogą masz dalej podążać, czy utwierdzasz się w przekonaniu, że ty w sumie wiesz lepiej. Ty wiesz, jak to robić samemu. Gratuluję ci pewności siebie, ale niekoniecznie ona jest zawsze taka pozytywna.
Na dzisiaj to już wszystko. Bardzo Ci dziękuję za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że coś tam się zapali, jakaś lampka w Twojej głowie. Być może, że przyda się to Twoim znajomym. Może oni robią takie błędy. Może Twoi przyjaciele takie błędy robią. W takim razie zapraszam, udostępnij ten film innym. Jeżeli oglądasz go na telefonie, możesz wybrać pod filmem udostępnij i wysłać SMS-em. Możesz wysłać to znajomym przez maila. Jeżeli nie czytają maila, a bardziej wolą social media, udostępnij im w ten sposób. Udostępnij na swoim profilu w social mediach. Chciałbym, aby te filmy dotarły do jak największej liczby osób, żeby jak najwięcej osób mogło zapoznać się z tym materiałem. Może komuś uratuje to życie, komuś uratuje to zdrowie, może komuś uratuje to portfel, po prostu nie będzie wydawał pieniędzy na różnych guru, a zacznie po prostu pracować nad sobą. Pomagajmy innym. Udostępniając ten film, pomagasz też innym. Więc zachęcam Cię do tego, zapraszam, proszę udostępnij innym. Na dzisiaj to już wszystko. Bardzo Ci dziękuję za obejrzenie tego filmu. Zapraszam do oglądania kolejnych. Będę się starał robić je coraz lepiej. Myślę, że coraz ciekawiej. Mam nadzieję, że będą coraz lepsze. Jeżeli masz jakieś pomysły, co mógłbym jeszcze ciekawego opowiedzieć, omówić, zapraszam, napisz do mnie, czy na tutaj jako wiadomość, czy jako komentarz, czy po prostu wyślij do mnie wiadomość. Na dole masz dane kontaktowe. Zapraszam. Dziękuję bardzo. To wszystko na dziś. Wszystkiego dobrego życzę, powodzenia i do zobaczenia. Dziękuję.